Drugi wyścig, pierwszy wyścig klasy M X G P, Grand Prix Afyon, Turcja. Kolejna runda na tym samym torze. No i teraz tutaj, czy to był w holeshocie, czy to był Herlings, czy to był Romain Febvre. Myślę, że realizator nam niedługo to pokaże, ale już widać, że będzie, będzie tutaj bardzo ciekawie. Prado wystrzelił. Febvre, Herlings, Seewer, Jeremy Seewer, Szwajcar Yamahą. Pauls Jonass, kolejny dobry wyścig zawodnika Gas Gas. Coldenhoff, Cairoli siódmy, Gajser, no po takim niewyraźnym starcie dopiero dziewiąty, a więc będzie musiał się mocno do przodu przebijać. Jorge Prado, sześćdziesiąty pierwszy numer startowy. Przypomnijmy, chłopak, który no, w, zdeklasował rywali w poprzednich sezonach startów w M X dwa dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. Zeszłoroczny debiut zakłócony w M X G P, zakłócony w końcówce, a jednak Jorge Prado. No, proszę Państwa, Jorge Prado w tym samym ósmy raz jest najszybszy na starcie wyścigu. No, pod tym względem zaczyna to przypominać jego dominację w M X dwa. Tak jak mówiłem, dwadzieścia lat Prado w styczniu piątego kończy. trzydzieści jeden Grand Prix miał na koncie wygranych, kiedy przechodził do M X G P. Do tego czasu dorzucił sporo. No i pytanie teraz brzmi, pytanie o kondycję, proszę Państwa, ale teraz Herlings kontra Febvre na zielonej Kawasaki. Romain Febvre, mówiłem już o tym w niedzielnych relacjach. Romain Febvre przed przyjazdem do Turcji podpisał umowę na... Och! Och! Kawasaki z przodu, a Herlings po tym błędzie wypada poza tor, ale skończyło się to bardzo szczęśliwie, no bo reszta stawki jest daleko. Tim Gajser traci ponad trzy sekundy do lidera, więc tutaj rzeczywiście można było spokojnie się wygramolić z powrotem na tor. Prawie dwie sekundy tracił Gajser w tym momencie do Herlingsa. Jeremy Seewer blisko za Słoweńcem. Pauls Jonass także, którego atakuje Tony Cairoli. No więc tutaj się jeszcze będzie działo. Rzeczywiście widzieliśmy, o, popatrzmy ponownie, ta kolejka niby całkiem normalna, ale tutaj nagle go wypluła po prostu. To przednie koło wyjechało. No i dobrze, że nie skończyło się to upadkiem. No, ostrzeżenie dla Jeffrey'a Herlingsa.
Kiedy tutaj jeżdżono w niedzielę, zawodnicy się skarżyli, że zbytnie polanie wodą sprawiło, iż były te kolejny, no jak to w twardym gruncie, twarde, fajne, ale między nimi było błoto. I to było bardzo zdradliwe, nie pozwalało właściwie na jakieś próby trochę bardziej odważnej jazdy, podejmowania jakiegoś ryzyka. Zobaczmy, Paul Siona z końca czterdzieści jeden kontra Tony Cairoli dwieście dwadzieścia dwa. Przed nimi Jeremy Seewer, numer dziewięćdziesiąt jeden, no a Cairoli jak za najlepszych lat. Były takie plotki dotyczące Jorge Prado, że Yamaha składa mu jakieś lukratywne propozycje. Bezpośrednio o to zapytany przez Louisa Phillipsa, dziennikarza, Prado powiedział: ja mam kontrakt jeszcze na przyszły rok z K T M-em. No proszę, jak ładnie to zrobił Cairoli i Herlings trzeci, no i za nim zaraz jest Tim Gajser. A więc sporo nadrobił w tej części wyścigu Gajser. No, szeroko stawia na prędkość kosztem metrów, ale ciasno ta pierwsza trójka. Herlings jakby się uspokoił w tej początkowej fazie. No to, co pokazał w ostatniej ćwiartce wyścigów w niedzielę, to sprawiało, że no, jego kondycja musi być rewelacyjna. Nie mamy na starcie Ivo Monticellego, drugiego z zawodników fabrycznej Kawasaki. Mówiłem wielokrotnie o tym, że jego zatrudnienie po takim kiepskim właściwie sezonie, a może nawet i dwóch w barwach Yamahy, było zaskoczeniem. No ale teraz Monticelli ma więcej pecha niż, niż powiedzmy braku umiejętności. Spore wywrotki, liczne wywrotki, czasem nie... Och, och, och! Proszę pana, panie Seewer, co pan robi? Ale widzą państwo, tor twardy, pozornie bez problemów, a Jeremy... O, nie wiem, ile pozycji stracił, za chwilę tutaj zobaczymy. Naciskany przez Toniego Cairoliego. Uciekło tylne koło z kolejne.
No i poczekajmy, aż live timing się nam ożywi. Arminas Jasikonis z numerem siódmym widzieli Państwo na dwudziestej pozycji. Litwin po tym zeszłorocznym, prawie rok temu wypadku no, z poważnymi obrażeniami głowy wrócił do ścigania, ale no, ma jakieś tylko pojedyncze przebłyski. Tymczasem Febvre już był bardzo blisko Jorge Prado, ale nie na tyle blisko, żeby coś z tego wyszło. Tymczasem spokojnie obserwuje tory jazdy rywala Jeffrey Herlings. Tak sobie poobserwuje, poobserwuje i w końcu znajdzie miejsce, ten fragment toru, w którym może odkręcić gaz na full i bezpiecznie wyprzedzić. No ale z tyłu jest Gajser, pamiętajmy o tym. To czwarty z tej grupki, którą pokazuje nam kamera z drona. Wracając jeszcze na chwilę do Monticellego, on przyjechał tutaj do Turcji po tym, jak odpuścił sobie starty w poprzedniej rundzie. I cóż tu mamy? Taki drobny błąd Febvre. Odpuścił sobie Monticelli starty, ponieważ w Lommel miał tam problem po kraksie, wybity bark. No i tutaj w treningu czasowym pojechał trochę szybciej i źle wylądował na muldzie. Dobiło go strasznie i bark mu znowu wyskoczył. No ktoś tam, ktoś tam znowu wyjechał poza tor. Kamerka się prześlizgnęła. Prado! Och, to też wygląda na kontuzję obojczyka albo barku. Och, jak fatalnie. No, kamera nie wraca do zawodnika, co może oznaczać, że to jest... Ach, teraz prawie poboczem, prawie musiał wyjechać z toru Tim Gajser, ależ on zaatakował. Ależ tutaj zaryzykował, atakując na Herlingsa, który nie ustąpił mu ani na cal, ani na centymetr. Ależ ryzyko podjął Tim Gajser, no może go to trochę ochłodzi. No ale kiedy zorientował się, że Prado leży, wicelider klasyfikacji łącznej, przypomnijmy. No i wygląda na to, że może mieć kłopoty Prado z wystartowaniem w drugim wyścigu.
Dowiemy się w międzyczasie. Przypominam Państwu, że my relacje z tego drugiego wyścigu. Jest Prado na torze, jest Prado na torze. No więc to było bardzo bolesne. Claudio De Carli, menedżer zespołu K T M A, opiekującego się właśnie, bo mamy tam taką, takie, powiedzmy, dwie ekipy w jednym w tym fabrycznym K T M-ie. Bruno De Carli przede wszystkim opiekuje się Jorge Prado. No i zobaczymy, jak to się zakończy. Po tym upadku Jorge Prado dołączył do stawki na dwudziestej czwartej pozycji. No ale czy będzie w stanie ukończyć ten wyścig? No myślę, że kamera od czasu do czasu nam pokaże młodego dwudziestolatka z Hiszpanii, ale tymczasem realizator skupia się na walce o prowadzenie po tym, jak tę pierwszą pozycję no, opuścił, lądując poza torem Prado. Mamy na czele Romaina Febvre na tej zielonej Kawasaki. Romain Febvre wygrał do tej pory dwa wyścigi w mistrzostwach, to może być jego trzeci, ale tak prawdę mówiąc, gdyby nie liczne błędy, które popełnia, czasem są to błędy średnio duże, czasem miniaturowe. Zobaczmy, o co poszło z Prado. Po tym skoku, no kamera go zostawiła tutaj, została nareszcie stawki i tu go wyrzuciło na pobocze, na siódmym zakręcie. A tutaj ta rywalizacja, w której niesłychanie zaryzykował Gajser i proszę zwrócić uwagę, jechał już po krawędzi tego nasypanego toru. A to jest jakieś pół metra, czasem metr, a potem jest właśnie taka, takie asfaltowe, a właściwie często cementowe, betonowe podłoże. Bo kiedy popatrzy się na cały tor z lotu ptaka, to robi dla mnie przynajmniej przygnębiające wrażenie. Jest tam połać nasypanego piasku utwardzonego. Wokół tego jest olbrzymia połać betonu, na którym ulokowane są, jest ulokowany padok, mówiąc po, po prostu, padok, samochody ekip i tak dalej. To właśnie było teraz widać tam w tle. No a wokoło z drugiej strony, no to też taka, powiedzmy sobie, stepowo-pustynna sprawa.
Valentino, we just saw Prado go down out of the lead.
Posłuchajmy.
I mean, thankfully he picked himself up. He did look quite hurt. What are your initial thoughts on what's happened? I mean, he's fighting on, isn't he?
No, wrócił na tor Jorge, ale wydaje się, że nie będzie mógł jechać mocno.
We don't really know because we tried to watch the images, but they didn't make a About his crash. We, we just saw that he was on the floor. And first we were scared because we saw him uh, moving just the right arm. But now he restarted and hopefully he's not that bad. Uh, maybe he's a bit, of course, he has some pain somewhere, but the fact that he's riding, hopefully, let us hope uh, in the best way.
No, wygląda na to, że pani Valentina Rani wie tyle, co my. No, wyglądało to na poważny upadek, ale
Let's hope he's okay.
Yeah.
Thanks, Valentina.
wrócił na tor, jedzie, więc mamy nadzieję, że dojedzie.
Bye-bye.
No, Walentyno, droga, my też to samo wiemy, ale proszę państwa, no tutaj komunikacji z zawodnikiem nie ma. Tak naprawdę nie wiemy, co się stało. Zespół też do końca nie wie, dopóki na przykład Jorge nie dojedzie i być może zjedzie z trasy, wtedy szybko powie, co mu dolega i jak to wygląda. Na razie jedzie ciągle na tym samym okrążeniu, za nim jest Benoit Paturel na dwudziestej piątej pozycji z szesnastką na Hondzie. Francuz, który no także ma gigantycznego pecha. W zeszłym roku było trochę kontuzji, ale przed startem do sezonu zachorował na COVID i niestety ciężko zachorował. Długo, długo z tego wychodził, a kiedy już wyszedł, no to oczywiście była kwestia odbudowania siły fizycznej, odbudowania kondycji. I Benoit Paturel cztery miesiące, prawie pięć z tym walczył, dopiero kilka tygodni temu po raz pierwszy pojawił się na torze, pojechał w jakimś lokalnym wyścigu, uznał, że chyba da radę i przyjechał tutaj do Turcji. No ale Paturel rzeczywiście jechał z problemami w pierwszym wyścigu, dwudziesta trzecia pozycja, taka sama lokata w drugim ze stratą jednego okrążenia, więc nie liczmy tu na wiele. Popatrzmy, Brent Van Doninck i Alessandro Lupino. Brent Van Doninck trzydzieści dwa, Alessandro Lupino siedemdziesiąt siedem. No, Lupino ósma pozycja, przed nim Henry Jacobi, Forato szósta, a więc Van Doninck dziewiąta. Mamy duże niespodzianki w tej dziesiątce. czternaście minut do końca plus dwa okrążenia. Romain Febvre przed Jeffreyem Herlingsem i Timem Gajserem. To pierwsza trójka. A to Jorge Prado po tym upadku. No wydaje się, że już jest jednak w pełni dyspozycji. Bardzo się martwiliśmy, bo wyglądało na to, że to jakiś jest poważny uraz barku albo, albo obojczyka. Trzymał się za prawy bark Hiszpan. Wrócił na tor. Jest na dwudziestej czwartej pozycji, ale na poprzednim okrążeniu zrobił najlepszy czas trzeciego sektora, więc swój najlepszy czas oczywiście, więc wygląda na to, że już jakoś doszedł do siebie. Jeszcze tak, no, dziewiąte okrążenie za tobą, Romanie. I Romain Febvre rusza dalej.
Mówiłem już o tym, że kiedy w padoku rozeszły się plotki o tym, że Kawasaki, producent, fabryka, kończy współpracę z dotychczasowym zespołem, który wystawiał fabryczne motocykle Kawasaki, zaczęły się spekulacje, czy Kawasaki, może trochę zniechęcone brakiem sukcesów w poprzednich latach, w ogóle opuści motocrossowe Mistrzostwa Świata, no tak jak to uczyniła Suzuki na przykład. Co będzie dalej? No i okazało się, że Romain Febvre kilka dni przed mistrzostwami, przed przyjazdem tutaj do Turcji, Jeremy Seewer, kolejny z pechowców, jeszcze raz nam realizator pokaże jego upadek. No, tylne koło nie zaoporowało i potem już było to, co dokładnie widzimy. Ten upadek, no w sumie jest bolesny, bo to jest naprawdę twardo na tym torze. To, to nie jest taki piaseczek, w którym można sobie grzmotnąć plecami i wszystko jest w porządku. Jeremy Seewer na czternastej pozycji podróżuje. Otóż wracając do Romaina Febvre, którego w tej chwili kamera nam pokazuje z numerem trzecim, yy, okazało się, że Kawasaki Heavy Industries yy, podpisało z nim umowę na dwa tysiące dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci rok, a więc na dwa lata. Oficjalnie powiedziano, że zrobili to w tym momencie, żeby Francuz dalej miał spokojną głowę, żeby skupił się na walce o Mistrzostwo Świata, bo przecież takie szanse ciągle istnieją. No, przypomnijmy, on ma przed tym wyścigiem tylko siedemnaście punktów straty do lidera, do Tima Gajsera. No teraz może odrobić pięć, jeżeli dojadą tak jak jadą. I chcieliśmy przeciąć wszystkie spekulacje. Niech Febvre skupi się na jeździe, wie, że będzie z nami długo, wie, że nie będzie musiał się martwić, rozmawiać z innymi zespołami, przeliczać złotówek przysłowiowych, czyli euro, i życzymy mu wszystkiego najlepszego i tego mistrzostwa, do którego dąży, drugiego mistrzostwa w swojej karierze. No i to jeszcze nie wszystko z tych ploteczek, ponieważ przed Grand Prix Turcji, tym niedzielnym, pojawiły się kolejne spekulacje, że zespołem, który ma prowadzić fabryczną ekipę Kawasaki w przyszłym roku w Mistrzostwach Motocrossowych Świata, będzie Team Ice One. A jeśli to Państwu coś mówi, to powiem, że tak, łączenie z tym Kima Raikkonena jest częściowo uprawnione. No ale to już by była gigantyczna sensacja. W, w padoku nie takie plotki się pojawiały. Zobaczymy.
Tak jak w polskiej prasie pojawiły się spekulacje, czy Robert Kubica pojedzie nie tylko na torze Monza, ale może jeszcze w następnym Grand Prix, żeby dobić do równej setki swoich występów w Formule jeden, w wyścigach Formuły jeden. A potem Orlen się pożegna. Wróćmy od tych spekulacji do realnej walki, bo to siedemdziesiąt siedem Alessandro Lupino, który nam się bardzo, bardzo podoba. Dziewiąta lokata w tym sezonie. Miał ładne przebłyski w poprzednich, w poprzednim roku. No teraz kilka wyścigów też mu się tam kręciło koło podium, zwłaszcza na otwarcie w Rosji. Piąta, szósta lokata. Czwarta, piąta lokata nawet. No i teraz, i teraz może, może będzie coś dobrego w tym wyścigu. Glenn Coldenhoff zaczął bardzo nieśmiało. dwieście pięćdziesiąty dziewiąty numer startowy. No ale zobaczcie Państwo tutaj, jak bardzo z tyłu są uznane nazwiska. Calvin Vlaanderen, dopiero szesnasty. Arminas Jasikonis przed nim, no Jeremy Seewer, no po upadku okej, ale jakoś nie potrafi odrobić strat na pozycji czternastej. No Kevin Strijbos, weteran belgijski, któremu umożliwił jazdę Yamahą zespół Kevin Van Rooy Yamaha, więc no, odwdzięczył mu się tutaj w jednym z wyścigów Strijbos, zajmując no, świetną można pozycję dziewiątą w drugim wyścigu w niedzielę. A jak będzie teraz? Poczekajmy jeszcze trochę. osiem minut i kilkanaście sekund plus dwa okrążenia. Dalej Romain Febvre przed Jeffreyem Herlingsem i Timem Gajserem. Gajser już ponownie bardzo blisko Holendra. Doping dla Tima Gajsera. Tony Cairoli tam już sporo traci, około czterech sekund do Gajsera, jadący na czwartej pozycji. Potem Łotysz Gasgasem Pauls Jonass. Przed Alberto Forato. Forato no jest tam trzy sekundy za Jonasem. Jonass jest dwadzieścia jeden sekund za liderem, ale także oczywiście ma dużą stratę do Cairoliego, bo to jest ponad czternaście sekund. Ta skład tej dziesiątki pierwszej w tym wyścigu jest dosyć zaskakujący, o tym już mówiłem. Okej, w porządku, mamy tuzy, Mistrzostw. Febvre, Herlings, Kaiser, Cairoli. Jonass, który potwierdza swoją dobrą dyspozycję na tym torze, ale potem Forato szósty, Jacobi siódmy, Coldenhoff, no ósmy, powiedzmy, że to jest jego niestety normalna dyspozycja w ostatnich wyścigach, tak między piątym a ósmym miejscem, Lupino dziewiąty, Brent Van Doninck dziesiąty, Ben Watson, który miał katastrofalny trening czasowy, był dwudziesty drugi na maszynie startowej, przeniósł się aż na jedenastą lokatę w tym wyścigu, zanim Valentin Guillod, Szwajcar, który też po dłuższej przerwie wrócił do ścigania. No i, i potem mamy tych trochę pechowców, czyli Jeremy Seewer po tym upadku, Jasikonis, który najwyraźniej na tak twardym torze nie czuje się zbyt dobrze. Vlaanderen, nie wiadomo dlaczego aż tak daleko, szesnasty, Strijbos siedemnasty, Brian Bochers, no okej, zawodnik Gaskasa jest specjalistą od torów miękkich, a nie od takich twardych, ale no przecież zdarzało mu się i na podobnej nawierzchni nieźle, nieźle pomykać. Jorge Prado tymczasem wyprzedził Duszana Drdaja, Czecha, na K T M-ie i jest w tej chwili na dwudziestej drugiej pozycji. Popatrzmy jego, jakie są jego czasy okrążeń, bo to ciekawe. Liderzy Romain Febvre, minuta czterdzieści dziewięć. Poprzednie okrążenie minuta czterdzieści osiem sześć w tym tempie. Jorge Prado minuta pięćdziesiąt jeden trzy, minuta pięćdziesiąt jeden cztery. Tak to mniej więcej wygląda. No więc tempo jest wolniejsze, ale to jest tempo, którym porusza się, no powiedzmy, Lupino, Watson, Brent Van Doninck, Thomas Kjer Olsen dwunasty. A więc jest to, jest to tempo w tej chwili po upadku Jorge Prado zbliżone do zawodników z początku drugiej dziesiątki. Ciekaw jestem, jak będzie generalnie z Kawasaki. No, Ivo Monticelli tym pechowym sezonem chyba niespecjalnie zdobędzie sobie uznanie pod zespołu, który prowadził będzie fabryczne Kawasaki w Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. No, mówiłem już Państwu, że po złym lądowaniu na muldzie w treningu czasowym w niedzielę rano ponownie wypadł mu bark. No i już wiadomo, że raczej będzie potrzebna operacja. Monticelli od razu poleciał do domu. No i tam będą dalsze konsultacje, co robić. A w tej sytuacji też ciekawe, czy Kawasaki zdecyduje się na powołanie jakiegoś drugiego zawodnika, no bo przecież na razie to tak naprawdę przez sporą część sezonu wyłącznie Romain Febvre jedzie i zdobywa punkty dla Zielonych Żabek.
Herlings. Zdaje się, że popatrzył, zespół mu pokazał, cztery minuty do końca, czas się brać do roboty. No i proszę Państwa, myślę, że możemy się zakładać, jak szybko Herlings wyjdzie na prowadzenie i czy to stanie się po bardzo dobrym ataku, czy też w wyniku błędu Francuza. No bo zadziwiające, ale Romain Febvre praktycznie żadnego błędu jeszcze nie popełnił. No teraz tutaj to wyjście w powietrze było takie trochę dziwne. I szykuje nam się świetna walka o podium. Ależ teraz się rozpędził Tim Gajser. Po wewnętrznej do tego lewego zablokuje go znowu Herlings. Oni wszyscy znają się, przepraszam za wyrażenie, jak łyse konie. Zresztą mówili, Cairoli zwłaszcza mówił, Herlings też, że jak jedziemy razem, jedziemy przecież pięć sześć lat ciągle w tych samych wyścigach i wiemy, którą linią pojedzie rywal. Tylko wymyślić trzeba, którą my pojedziemy. Niecałe dwie minuty czterdzieści sekund plus dwa okrążenia do końca. Spiął się w sobie Jeffrey Herlings, numer osiemdziesiąt cztery na drugiej pozycji. Wreszcie zaczyna bardzo intensywnie gonić Romaina Febvre z trójką na zielonym motocyklu Kawasaki. A z tyłu, z tyłu szuka też swojej szansy lider klasyfikacji łącznej Tim Gajser, obrońca tytułu z zeszłego roku, zresztą posiada czterech tytułów Mistrzostw Świata. Podobnie jak Herlings. Gajser na czerwonej Hondzie. Herlings na pomarańczowym K T M-ie i zieloną Kawasaki. Po upadku Jorge Prado po kilkunastu minutach jazdy na czele wciąż podąża Romain Febvre. Zapowiada się naprawdę pasjonujący finisz. A skoro widzieliśmy, jak trudne są tutaj warunki, jak łatwo te kolejne mogą wypluć zawodnika, no to może być niesłychanie interesująca końcówka, czyli kto nie popełni błędu. Gajser z uporem godnym lepszej sprawy ciągle szuka szybkości po zewnętrznych zakrętów. Herlings. No, on takim jest specjalistą. Jak jest sekcja mult, to on potrafi nagle